Roksana Wegiel stracila pracę, wokalistka komentuje doniesienia tabloidu. Roksana Wegiel od początku swojej kariery związana jest z Telewizja Polska. 18-latka regularnie występuje w organizowanych przez stację wydarzeniach muzycznych. A do niedawna prowadzila także jeden z programów TVP. Roxie widzowie mogli bowiem oglądać w pierwszym sezonie You Can Dance, Nowa Generacja. Gdy jednak w zeszłym roku ogłoszono kontynuację formatu, okazało się, że piosenkarka nie została do niej zaangażowana. Zakończenie przygody z show tłumaczyła wówczas tym, że nie czuła się dobrze w roli prowadzącej. Przypominamy, Roksana Wegiel ujawnia kulisy pracy w TVP po stracie posady w You Can Dance. Nowa Generacja, cenię sobie bycie soba. Według doniesień Super Expressu nie chodziło tylko o jej nieodnalezienie się w roli, a nowy, zbyt śmiały wizerunek wyzwolonej artystki. Wegiel od niedawna jest już bowiem pełnoletnia. A w jej social mediach pojawiają się coraz odważniejsze kadry. Co więcej, chłopakiem gwiazdki jest 26-letni tekściarz, który wychowuje syna z poprzedniego związku. To wszystko rzekomo miało nie wpisywać się w koncepcję programu z udziałem dzieci. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Do sugestii, że została wyrzucona z show, Roksana odniosła się podczas rozmowy z Plotkiem. Wokalistka sprawiała wrażenie zirytowanej doniesieniami. Żałosne, że ktoś sobie tak to zinterpretował. Faktycznie po pierwszej edycji You Can Dance nie czułem zupełnie roli prowadzącej. Nie czułam się w tym dobrze i podjęłam decyzję, że nie będę uczestniczyła w kolejnych edycjach programu, wyjaśniła stanowczo. Zapewniając, że nie ma problemu z tym, by występować w telewizji publicznej. Mnie zależy po prostu na dobrych koncertach i jeśli jest jakaś propozycja dobrego koncertu czy festiwalu, to ja w to wchodzę. Wszystko musi się opierać też na muzyce. Nie mam z tym problemu. Oczywiście nie biorę każdej propozycji. Jeśli coś mi odpowiada, to biorę w tym udział, przekonuje ukochana Kevina. Myślicie, że niebawem zobaczymy Roxię w innej produkcji TVP?